Kroczę do gościa, który robi kołobrzeski boks na leżącym zawodniku?
No, a wcześniej Denis co zrobił?
Przecież jak można te dwa faule w ogóle porównywać?
Dwa razy kopnął mnie w głowę. Ty stary, ty masz jakieś rozdwojenie jaźni, gościu stary. Ty normalnie w żywe oczy kłamiesz i oszukujesz ludzi. Odebrałeś mi możliwość zdobycia miliona złotych, stary, to jest tylko i wyłącznie twoja wina.
Masz...
Nie, no chłopie, to pory.
Jesteś jebanym oszustem.
Teraz już zaczynasz rozmawiać ze mną jak twój menadżer, że ci odebrałem 1 000 000 złotych.
Jesteś oszustem, oszukujesz ludzi, wypaczasz piękny sport, jakim jest kickboxing. Denis, ja nie mam do ciebie ani troszeczkę, ani krzty, nie mam do ciebie
Nie biłeś się w dyscyplinę kickboxingu,
Ale nie wyżywaj się
pretensji.
ale nie
też,
Ani
biłeś się w
słuchaj.
troszeczkę nie mam do ciebie pretensji, bo wiem, że to są sporty walki, ale po to ma
kickboxingu, tylko w hybrydzie.
No.
sędzia czuwać nad naszym zdrowiem, a nie tylko pierdoli, że on czuwa nad naszym zdrowiem. Więc Jarosz, weź ty skończ już sędziować i przestań oszukiwać ludzi.
Bardzo mi ciebie było żal po walce.
Wypaczasz wyniki, jesteś słabym sędzią i to nie jest pierwsza sytuacja taka, że mamy do ciebie pretensje jako zawodnicy o twoje sędziowanie.
No ja się nie dziwię, że twój menadżer ma do mnie pretensje, skoro zamiast złożyć protest, to nagrywał Instastory dla zdobycia własnej popularności.
To już jest kolejny raz, że coś takiego robisz. Jesteś bardzo stronniczym sędzią.
Mieliście 48 godzin na złożenie protestu.
Ty, ale powiedz.
Poczekaj,
Dobrze.
Stary, wiesz jak kończy się składanie protestu u ciebie.
gdzie jest ten protest?
I ty tak jesteś tak cwany, że stworzyłeś ten regulamin tak, że protest nie rozlicza niezależna komisja, tylko rozliczasz go ty plus dwóch twoich przydupasów, którzy są twoimi sędziami. I na siebie nie ukręcicie bata, więc nie pierdol mi tutaj, że tu jest jakaś sprawiedliwość, że ty jesteś obiektywny.
Ale skąd wiesz, kto jest w komisji? Przecież komisję może wybrać organizator.
Ja bardzo dobrze wiem, bo czytam regulamin i bardzo dobrze wiem, że sędzia główny jest w komisji plus dwóch sędziów punktowych, których ty wyznaczasz.
Ja nie muszę wybrać komisji.
Czyli jesteś ty w komisji i sam na siebie bata nie ukręcisz.
Może organizator ich wyznaczyć, nie ma czegoś takiego.
Historia powtarza się tak samo jak było z pasą. Sam na siebie bata nie ukręcisz. Ja kolejnego 1000 euro nie chciałem w to wpierdalać, bo to byłaby kolejna nietrafiona inwestycja przez ciebie.
Ale wy najpierw mówiliście, poczekaj, twój menadżer, a dobrze, ale słuchaj, przede wszystkim zachowuj się, bo nie jesteś pępkiem świata.
Jebany oszuście. Jesteś oszustem. Jesteś oszustem. Nie mów teraz o moim menadżerze, bo rozmawiasz teraz ze mną. Ty nie odwracaj kota ogonem, rozmawiasz teraz ze mną.
Ale ja wiem, co ja mówiłem, wiem, jaki był
Jesteś zwykłym oszustem. Okradłeś mnie z miliona złotych, stary, rozumiesz? Okradłeś mnie z
To jest dla ciebie
Ale Mateusz,
możliwości
najważniejsze w tym momencie.
dajcie mi coś powiedzieć.
zawalczenia o 1 000 000 złotych.
Do tej pory,
Niestety pieniądze przemawiają twoją osobą i ten milion, jeszcze 3 razy powtórz, że ci zabrałem ten 1 000 000 złotych.
Nie przemawiają, tylko właśnie chodzi o to, że odebrałeś mi możliwość dalszej walki. Walka powinna być zakończona.
Mateusz, powtórz jeszcze 3 razy, że ci milion zabrałem.
No contest i powinniśmy mieć możliwość skończenia walki z Denisem na innej gali. Na tym to powinno polegać, bo to był faul
Ale ty nie ustalasz reguł
ale jak ty byś
nieintencjonalny, jak sam
po gali.
sfaulował mnie nieintencjonalnie,
twierdzisz, i tyle.
Ale ty nie możesz ustalać reguł po gali, że ty...
ale jak ty byś.
Trzeba było iść do organizatora.
Ale ty ustalałeś je w trakcie gali. Przecież nawet jak powiedziałeś do sędziów, że jest werdykt techniczny, no to oni nawet nie wiedzieli, o co chodzi, bo nie liczą punktów.
Trzeba... Oni, no i teraz jutro pokażemy film, na którym jest wszystko nagrane, że sędziowie siedzą na miejscach, mają karty punktowe.
Chwilę, teraz inaczej.
Po co sędziowie mieliby tam siedzieć, skoro było no limit i nie miało być werdyktu? To ja po prostu powiedziałem to w tym, ja powiedziałem to...
No tak, no. Ty już sobie nie układaj narracji po to, żeby się wybielić.
Ja nie układam, bo słuchaj, są nagrania z gali, ja tutaj nic nie muszę układać.
Panowie, poczekajcie chwilę.
Przecież można zobaczyć, czy sędziowie oddali karty, czy siedzieli na swoich miejscach. Karta punktowa Co lepsza, jest wydrukowana, my drukarki pod stołem nie mamy.
Panowie, bo to...
Dobra, właśnie, ty drukujesz, dokładnie, dobrze, że przyznałeś, ty wszystko drukujesz tak, jak ci każą, albo tak jak ty chcesz wydrukować.
Tak. Milion. Możesz zawsze sobie teraz ten milion wydrukować, skoro masz takie wielkie
No.
Panowie,
No.
pretensje o te pieniądze.
To czekaj, przeczytajmy tytuł.
poczekajcie.
Nie ma sędziów, nie ma kart punktowych. Nie będzie końca walki po trzech knockdownach. Zero kontrowersji.
Nie było, nie było po trzech knockdownach.
No a jednak byli sędziowie, były kontrowersje i karty punktowe. Czyli jesteś zwykłym oszustem. Robisz zawsze inaczej niż mówisz. Dokładnie odwrotnie wszystko robisz.
Panowie, bo teraz możecie.